Witam wszystkich. Kupiłem Passacika B8 2.0 TDI. Przebieg to jest w milach, na kilometr to będzie jakieś 250 niecałe. Mam zamiar zrobić w nim serwis olejowy, dlatego że nie wiem, kto robił i jak robił. Wiem, że po prostu tego oleju, ten olej tam jest czarny. Zaraz wam pokażę, jaki olej kupiłem. W nazwie której ma coś, co przyprawia ludzi o palpitację serca, a mianowicie Long Life. Okej, ale o co chodzi? Kupiłem tego oleju aż na dwa razy, żeby wymienić. Pomyślałem sobie, że nie będę robił, że nie wymienię oleju i nie będę tłukł go 10 tysięcy, tylko że po prostu, no nie oszukujmy się, ten olej jest tańszy niż jakiś tam Liqui Moly, Shell czy inne tam znane marki, Motul czy coś. Nie jest wiadomo najtańszy, nie jest to jakiś znowu, ale też nie jest topowy, tak? I kupiłem 12 litrów na dwie wymiany i po prostu zrobimy wymianę co, zgodnie oczywiście z normą producenta, taki jakim olej tutaj ma być. I zrobimy po prostu wymiany co 5000, czyli wymienię olej, zrobię 5000, zlejemy stary olej i znowu wlejemy. To jest teraz tak. Ktoś powie, no ale to wiadomo, koszta, to tamto lepiej kupić, bo to wymiana, to. Ja sobie akurat sam wymieniam, także to jest nic, nic trudnego. Filtr oleju Febi. Drugi filtr oleju oczywiście na drugą wymianę. Kupiłem od razu sobie filtr paliwa i filtr kabinowy. 12 litrów oleju. Za wszystko zapłaciłem po przeliczeniu na złotówki 550 zł. Także cena wydaje mi się, że jest dobra. A wy jak jeździcie? Wymieniacie, wolicie, wolelibyście, czy wolicie, czy tak robicie, że wymieniacie olej co 10 tysięcy? O, niektórzy co 15, nie? A czy po prostu wolicie tańszy olej, a częściej go wymienić?